Cześć, hej, z tej strony Kaiczii, to kolejny odcinek na moim kanale. Dzisiaj jesteśmy w Happy Wheelsach znowu. Przechodzimy pierwszą mapkę. Tak, teraz będą się filmy codziennie pojawiać. Nie tyle co z Happy Wheelsów, co z różnych yy, gier. Aktualnie teraz gramy w Happy Wheelsy. Szybko sobie przejdziemy to, rozwalimy. Tutaj trzeba szybko, na szybko wejść, okej. Teraz wszystko złamać tutaj. O, dobra. Part drugi, dobra. Nie, butelki kręcące się, najgorzej. Będzie najtrudniej. Ale poradzimy sobie. Tylko to jest jakaś duża ściana, nie mogę się przecisnąć. Dobra. Pierwsza butelka. Tylko, okej. Lecimy z pierwszą butelką. Dobra. Teraz druga butelka, a raczej cztery butelki aż. Paręnaście butelek teraz. O Boże. Za dużo ich tu jest. Za dużo ich tu jest. Dobra. Oła. Okej, lecimy. Part drugi, dobra. Teraz nam tutaj jakieś butelki, szybko przejdziemy to. Mam nadzieję, że jak najszybciej przejdziemy to, żeby iść do kolejnego poziomu. Bo takie poziomy to mnie po prostu mnie fascynują <laughs> niż inne. Dobra. Spadam. A, bo to trzeba rozwalać, dobra. Tak, tak. Wygraliśmy i lecimy do kolejnego poziomu. To jest mapka, w której Can You Win pisze oczywiście. Musimy po prostu to przejść. Jezu, jak się buguje, gościu, weź się. Janek dzisiaj będzie przechodził grę. Janek, nie umiesz grać. Adam dzisiaj będzie przechodził grę. <laughs> Easy. Tak to się robi. Więc zapraszam was do kolejnej rundy. To za szybko po prostu trwa. Dobra. Dobra, mamy teraz jakichś gości i pewnie musimy ich załatwić, bo oni nam drogę. Ała, weź się, gościu. Wiem, że może mnie nie lubisz, ale to nie jest powód, żeby mnie atakować. Patrz. O, Jezu, ja jestem jednak mistrzem w, te, w tych pogo fightów, inne pogo fighty. Kurde, jednak nie jestem. E, play again. Dobra, przeskoczymy szybko sobie go. Ale to trzeba od razu tak przeskakiwać ich, tak jak teraz. No. I tak idzie. To są takie pogo fighty, ale inaczej zrobione. Dobra. Kolejna osoba to... Jak się na, na, jak, jak wyglądasz? O Boże! Co rzucasz? Ła, weź! Ten gość jest jakiś dziwny. Ja się go boję, odejdź. Dobra, lecimy teraz. Boże nie, gościa mamy z kosą. Gościu, weź się, przesuń. Dobra, robimy tak.
Ała, aha. To było zbyt zaplanowane. Lecimy, bo muszę to przejść. Dobra, szybko. Jeszcze raz wszystko. Nie no, mówię. Za, do trzech razy sztuka, teraz musi się udać. Tylko muszę wcześniej ich przeskakiwać, tak jak teraz. Od razu jak wyląduję, czyli tutaj, muszę od razu ich przeskoczyć. Ale oni mają jakieś inne dziwne taktyki, na przykład rozrywa... Ta kosa jest zbyt... Widzicie, co tu się dzieje? To jest nienormalne. Dobra, szybko. Lecimy z kolejnym gościem. <laughs> Od nowa wszystko, oczywiście. Dobra, farmera już zabiliśmy. Mamy teraz Maybiller. Odejdź, odejdź szybko. Dobra, lecimy. E, teraz będzie ten y, potion. Teraz mu się udało. Nie no, ja mówię, dopóki tam tego nie przejdę, to ja nie kończę odcinka. Ja muszę tam to przejść. Farmera mamy, dobra. Znowu maybe. No i co, gościu? <laughs> O Boże. Dobra, jeszcze raz. Co? Będziemy się ograniczać, co nie? Jezu, jakie to było piękne. Bliskie tak samo. Dobra. Przeskakujemy. Dobra, łatwo. Dobra, lecimy. Potionera mamy. Odejdź, gościu. No, teraz sobie rozerwał nogę, bo to nie było takie skuteczne. Zobaczcie, jak go przeskakuje. To są i tajne techniki. To jest kosa. To jest coś, czego nie lubię. Nie! Dobra, udało mi się. I co, myślisz, że jesteś fajny? Bo mnie za nie zabiłeś? Dobra. Ma za swoje, to teraz lecimy do... Co to ma być? Oni na mnie będą... To było piękne. Lecimy dalej. O, domek mamy. I to chyba już koniec, tak? Tak, dobra. Fajna mapka. Lecimy do kolejnej. Dobra, gramy w Heart Minigame. Będziemy iść sobie sercem. Jak zawsze, dobra. Aha, bo to są minigry, ty, dobre. Teraz Balfal idzie. A nie, to jest y, rozwalanie tych szkieł. Teraz lecimy sobie, z, y, nie ma wina oczywiście. Lecimy Balfal. Win oczywiście kolejny. O Boże, nie gadaj. No, win. I wygraliśmy. Nie no, fajne, podoba mi się. Dobra, Elevator Challenge. Dobra, challenge, czyli będę, pewnie będę musiał unikać ludzi czy coś. Dobra, level pierwszy, a nie, to będzie pewnie szybsze, najgorzej. Albo bliżej po prostu będzie, dobra, tak.
Teraz szybciej chyba idzie już. Teraz będzie jeszcze szybciej. Nie no, fajne. Jezu, teraz... To! Dobra. O nie, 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 nie! Halo, przeszłem. No i widzicie, takie to oszustwo, to powinno iść do góry. <laughs> Nie! Idzie, idzie, dobra. Nie zgnieciecie mnie. Ale widzicie, jak ja to zbugowałem? Dobra, lecimy jeszcze raz. Nie, no fajne dzisiaj są mapki. Ewidentnie bardzo fajne. Podobają mi się nawet. Dobra, level pierwszy od nowa oczywiście. Szybko przechodzimy. Za chwilę będzie dalej tutaj le- jeszcze level pierwszy. Na levelu drugim już jest bardzo, bardzo ciężej, bo to tak zasuwa, że nie ma szans nic zrobić. Dobra, level drugi już będzie. Nie, najgorzej. Okej, szybko, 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 szybko. Jestem, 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 jestem. Jest, zrobiłem, dobra. Jezu, to jest łatwe. Powinien to inaczej zrobić, ale mogę też próbować. No, i zrobiłem. Dobra, i teraz będzie na dół, tak? Kolce czy coś. Tak, teraz na dół. Ale na dół gorzej patrzeć właśnie. Bo to masz dopiero pod koniec. Nie, nie zginę. No nie! Nie będę powtarzał. Lecimy do kolejnej... Yy, kolejnego meczu. Albo mapki. O, dobra. Jesteśmy... O, patykiem jesteśmy. To jak super, chodzimy jak normalnie patyk. Dobra, jako patyk idziemy sobie po, poeksplorować nowy teren. Bo wiecie, w Minecrafcie niby myślą, że tak, a patyki, haha, skraftuję sobie kilof czy coś. Ale tak naprawdę patyki są złe, że ludzie skraftują z nich kilofy. Ale mój patyk właśnie nie umie nawet się poruszać, więc wiecie. Kurde, no nie. No dawaj, okej. Jezu, ja jednak dobry jestem. O nie, ogień. Patyk. Przejdź. Patyk, nie rób tego, patyk. Patyki są takie zwinne. Tak naprawdę myślicie, a patyk. Co to niby patyk? O, widzieliście, spadła mi czapka. Jestem tym gościem od tego. Od hulajnogi. Nie, no nie gadaj. Dobra, lecimy. I naszym celem pewnie jest przetrwać. O, coś było? Nie no, super mapa. Fajna, fajna. Lecimy do kolejnej. Dobra, lecimy. Naszym celem jest tam y, dziecko wziąć, tylko jak to się bierze? Kurde, nie udało się. Mówię wam, uda się. Kurde, jeszcze raz. To jest wciągające.
No nie no. Ale da się jakoś dziecko tylko. A, shift. Dobra, lecimy jeszcze raz. Lecisz teraz po monetkę. No i wygraliśmy. Lecimy do kolejnej arenki, ale już za chwilę będzie koniec. Chyba ostatnia będzie gra. Lecimy rope swinga. To się tak czytało? Dobra. Jak zwykle tak się zawsze rozpoczyna. Lecimy, lecimy. Dobra. No nie, no kojarzy mi się z innymi rope swingami. Dosłownie tak samo zrobione. A mogli przynajmniej, żeby w lewo się <laughs> jechało, a nie. Dobra. Lecimy, lecimy. Szybciej, szybciej. O nie, koło zębatka. Muszę tam się dostać, dobra, jestem. Czy nie? Nie, no tak, dobra. Easy. Tylko nie, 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 muszę... Dobra, jest. Weszłem. Lecimy teraz. Szybkie auto. Do przodu leć. Dobra. Skaczę. Widzicie? Ja umiem tutaj triki robić. Skaczę! Ała, trochę noga mi spadła, ale... Dobra, jeszcze przedostatnią może sobie zagramy. <laughs> No, gramy w Jetpack Escape. Tylko jak to się... To się spacją dobierze, dobra. Ja ogólnie jestem mistrzem jetpacków, bo wiele razy leciałem jetpackiem, tak jak widzicie tutaj. I uczono nas, ała, a, uczono nas, że nawet gdy coś nam się stanie, to i tak wygrywamy. Właśnie! I dlatego wygraliśmy w tej grze. Nie dlatego, że jestem mistrzem jetpacków, tylko zawsze gdy idzie słabo, idzie dobrze. Dobra, lecimy mini Spike Fall. Dobra, dobra. Czas lecieć. Mini Spike Fall! Prawie. Mini Spike Fall! Prawie, no nie! Ale teraz już wiem jak tak. I wygraliśmy. Tylko nogę trochę złamałem. Dobra. Jeszcze jedną. Gramy w T V Runa i to już będzie ostatnia mapka na dzisiaj w tym odcinku. Taka krótka. No to jeszcze raz, inną. Dobra, na koniec sobie zagramy w Don't Move'a, nie możemy się ruszać, bo wszystko będą robić za nas. Dobra. O nie. A jednak nie. Dobrze przemyślane. No więc już po tym będzie koniec. Widzę, widziałem tam metę. To już będzie ostatnie, co dzisiaj zagramy. I jest dobrze. Więc zapraszam was do moich innych odcinków. Dzisiaj mi się fajnie grało w Happy Wheelsy. Ym, to by było chyba już na tyle w tym odcinku. To by było na tyle. Pa! No, więc pa. Fajnie się dzisiaj grało. Pa!